Masz wrażenie, że presja zjada cię od środka? Wymagająca rola, trudne projekty czy ciężkie środowisko potrafią naprawdę przytłoczyć. Wiem, jak to jest, kiedy czujesz, że wszystko się kumuluje. Ale wiesz co? Presja nie musi być wrogiem. Może działać na twoją korzyść, jeśli nauczysz się ją kontrolować. Wyobraź sobie szybkowar. Jeśli nagrzewa się zbyt długo, w końcu wybucha. Zdarzyło ci się trzymać wszystko w sobie, aż nagle emocje przejęły ster? Albo ignorować pierwsze oznaki, aż poczułeś, poczułaś, że nie masz już siły? Znam to uczucie. Dlatego ważne jest, by zatrzymać się i wsłuchać w siebie. Jakie sygnały daje ci ciało? Czujesz spinę, tracisz pewność siebie, szybciej się irytujesz? To moment, by wypuścić trochę pary. Mnie pomaga aktywność fizyczna, joga, spacer czy bieganie. Cokolwiek, co pozwala rozładować napięcie. Rozmawiaj z kimś, komu ufasz. Zapisuj myśli, znajdź swoje sposoby na reset. Na pewno masz swoje sposoby. Sięgaj po nie, gdy tylko czujesz, że ciśnienie jest zbyt wysokie. Im szybciej to zrobisz, tym łatwiej wrócisz do równowagi. Pamiętaj, presja nie musi cię pokonywać. Zrób z niej swojego sprzymierzeńca. Możesz odzyskać spokój i siłę i przygotować się na kolejne wyzwania.